Witam Państwa. To znaczy tak, no, dla nas skończył się pewien okres, runda zasadnicza minęła. No i tak jakby zaczyna się dla nas najważniejsze granie, bo jest to granie o miejsca. No i ja życzyłabym sobie tego, myślę zespół też, trenerzy też, żebyśmy zajęły lepsze miejsce niż 12. No i będziemy robić wszystko w tym kierunku.
Nie będę się rozwijać, bo tutaj słyszę, że zespół się śpieszy. <laughs> Więc cieszę się z wygranej 3-0, może nie w imponującym stylu, ale najważniejsza jest wygrana. Życzę z całego serca dziewczynom z Bydgoszczy, tak jak Gosia powiedziała, no, żeby zajęły to lepsze niż to 12. miejsce z całego serca. Dziękuję.
No tak, mecz się odbył. Na szczęście bez kontuzji, bardzo się cieszymy z tego powodu. Wynik ani ten, który był, ani ten, który mógłby być, nie zmieniłby układu tabeli, więc tak mówię, że się odbył. Próbowaliśmy zrealizować pewne rzeczy, które robimy na treningach. Trochę się udało, trochę się nie udało. Wiemy, nad czym mamy pracować. Mamy do 13 maja 10 meczy. Nad tym się skupiamy.
Dobry wieczór. And as a coach of the team, I'm very happy that we could today finish the regular season in the top of the standing. The players are working a lot, are playing, they try the best every time, and this is another little, little step that they make, and I have to congratulate to them.
Przede wszystkim jestem zadowolony z tego, że po rundzie zasadniczej zajmujemy to pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o ranking. Dziewczyny bardzo ciężko pracują, bardzo ciężko trenują, za to im też serdecznie dziękuję.
And I want to congratulate also to the referees, because it's the second time in the championship that we found one referee that whistled when the other team tried to hide the serve. That is, the rules don't allow it, but nobody cares, and in my opinion, it's very unfair behavior.
Chciałem też pogratulować sędziemu, który zobaczył, że zawodniczki z Bydgoszczy chowały serw, co jest zabronione oczywiście, jeżeli chodzi o zasłonę, tak jest, dziękujemy. Dlatego też chcieliśmy pogratulować, że sędzia to zauważył przede wszystkim.
And I hope that I can find referees like this also in the future.
Mam nadzieję, że z takimi sędziami też będziemy się spotykać w przyszłości.
Because many teams make this, and is not allowed. I don't know why nobody wrestles.
Mam nadzieję, że taka sytuacja się nie powtórzy. Wiele drużyn tak robi i nie wiem czemu, ale sędziowie tego jednak niestety nie widzą, nie gwiżdżą tego błędu.